Często jestem pytany o to, który program antywirusowy jest najlepszy. Na pewno każde zabezpieczenie jest lepsze niż jego brak. Trudno polecić jakiegoś konkretnego producenta. Istnieje kilka niezależnych organizacji prowadzących te testy programów antywirusowych. W testach tych najbardziej znani dostawcy wymieniają się pierwszymi miejscami, a osiągane przez nich wyniki są bardzo do siebie zbliżone. Jedno jest pewne, nie ma programu, który byłby skuteczny przeciwko wszystkim istniejącym wirusom. Bardziej od tego, który z antywirusów jest najlepszy, chciałbym się skupić na tym, co przy pomocy tych programów chronimy. Programy antywirusowe występują w kilku wersjach. Podstawowa z nich to tak zwana wersja antywirus. Chroni ona pliki zapisywane i odczytywane na naszym komputerze. Świetnie sprawdzi się podczas skanowania plików ściąganych z internetu czy przenoszonych na pendrive'ach. Jednak nie chroni ona komputera w 100%. Dlatego powstały bardziej rozbudowane wersje zwane Internet Security. Programy te mają funkcję antywirusa, a dodatkowo potrafią wychwytywać zagrożenia czyhające na komputer w internecie. Umożliwiają skanowanie poczty elektronicznej pod kątem przesyłania zainfekowanych plików i spamu. Sprawdzają strony internetowe, które odwiedzamy i potrafią ostrzec, jeżeli któraś ze stron zawiera niebezpieczne skrypty. Wykrywają próby dostania się do komputera z zewnątrz oraz ostrzegają przed próbami podszywania się pod zaufane strony i wyłudzania ważnych dla nas informacji. Jeżeli firma posiada kilka komputerów, to trudne jest nadzorowanie każdego z nich osobno. Często spotykam się z sytuacją, kiedy użytkownicy ignorują ostrzeżenia programu antywirusowego o zagrożeniu. Część z nich w ogóle takich informacji nie czyta. W ten sposób nieświadomie mogą narazić komputer na infekcję. Dlatego ważna jest możliwość zdalnej kontroli programów zainstalowanych na komputerach i centralnego zarządzania informacjami zgłaszanymi do użytkowników. Warto zwrócić uwagę na taką możliwość. Od jakiegoś czasu programy antywirusowe potrafią także sprawdzać aktualizacje innych programów zainstalowanych na komputerze. W ten sposób znacząco przyczyniają się do poprawiania bezpieczeństwa całej sieci. Pamiętajmy o tym jednak, że na komputerze instalujemy tylko jeden program antywirusowy. Zainstalowanie większej ich ilości może w znaczny sposób utrudnić nam pracę.